Yo, what's up, kosmici, z tej strony Alien, witam was bardzo cieplutko, witam też ekipę, jest Mucha Ignacy, jest Admiros Viking
Dzień dobry.
Siemanko.
i jest Duch Mandzio.
Witam! Uwaga, mam dobrą wiadomość, kochani widzowie.
E...
Po ostatnim odcinku, jak zniszczyłem moją klawiaturę, właśnie teraz znalazłem klawisz Escape.
U.
To się
Aha, e, mówisz,
Wreszcie.
wydostałeś.
mówisz, mówisz, że oglądałeś wypadek F jeden, tak?
Dokładnie tak.
<laughs>
Spoko.
Dobra.
Dobra, no to co, to wybieramy teraz szybki tryb, loot grabik oczywiście, wyścig jak
Wroga twarz.
Bombowy berek.
najbardziej, wrogą twarz nie, yy...
Boss fight. Dobra.
A.
O, jest wyścig, super.
Niech będzie ekipa sprzątająca.
Wyścig.
Kto wziął ekipę? Alien wziąłeś ekipę?
Ja wziąłem, tak, ekipę
I
Spoko.
sprzątającą.
O, ja też wziąłem.
Admirosek też ekipę wziąłeś.
To jest, to jest fajny tryb.
Tak, tak, tak.
O, ciekawie będzie.
Tak, ja lubię ten tryb, yy... aczkolwiek nie zawsze mi w nim wychodzi.
Ja chcę... Ach.
Alright.
O, pierwszy mutator.
Hmm. O, to jest zabawne.
Serdeczny podwójny skok. To akurat na
O.
Dobrze.
No akurat na początek będzie idealny.
początek będzie idealnie.
O, z bombowym berkiem to w
Tak.
O, bombowy berek.
ogóle.
A! Nie! Gdzie jest bomba? Nie, jest!
Nie ma.
Ale ci sprzedałem!
O,
No nie,
Ale ci sprzedałem!
<laughs>
niestety.
Mandziu!
Trzymaj.
Dobrze.
<laughs> Nie, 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 nie,
Nie, nie, nie, nie, nie! Chodź tu! Nie!
Jest!
nie!
Uratowałem cię! Tak! Tak, tak,
O!
No tak mnie
zemsta jest słodka.
Chodź, chodź do mnie.
zostawić, halo!
Dzięki.
Nie!
<laughs> Tak, tak!
Dobrze, Ignacego blokujemy teraz.
Nie!
Jest,
O
Ładnie, Admiros, ładnie.
jest!
krok, o krok!
<laughs> O, loot
Dobra, ludgrabik.
Kurde, felek, kartofelek, no, motyla noga,
grab.
Dobrze.
ślimacza rurka.
O, ludgrabik.
Dobrze.
Teraz to jest mój tryb, panowie.
Twój?
Mój tryb, jak się masz.
Alien, masz patent?
O.
Hops, hops.
O Jezu, jak dostałeś od razu na wejście.
No jak, ja zawsze dostaję.
A, poszczęściło się dobrze na początek.
Ta? Ta gdzie? To moje, halo.
<laughs>
A... O Jezu, jak ty się ustawił
Uuu!
Co?
elegancko.
A jak?
Tak nie wolno.
Ja mam swój już tutaj tryb, proszę ciebie.
O, teraz, teraz, dobrze.
Okej.
Oj nie, oj nie.
Dawać mi tu! Moje!
Tu będzie, ale trafiony.
No na patrz, nie cztery razy!
O!
Alien, Jezu, jakie ty masz
Siema!
O
szczęście do tego
Jest straszne
nie, o nie!
dobre dzisiaj.
szczęście.
Idę już zanosić do skrzyni. Uda
Świetnie,
O, o, no
się.
Alien.
nie wiem, no nie wiem,
Wierzę,
Rewelacyjną
czy mi się uda.
wierzę.
decyzję podjęliśmy obydwaj, stojąc do
Oj, nie
Tak.
końca.
wiem, czy mi się uda. Jest!
Nie!
O, jednak.
Alien, dobrze.
Nieźle.
Uwielbiam ten tryb, jest genialny.
Dobra, wroga twarz, elo.
A wziąłeś, Mandzio, wrogo twarz?
O Jezu, tego,
O.
Tak.
tego nie lubię właśnie. Nie ogarniam, jak on tu działa.
Nie, kurwa mać. Się dałem znowu Mandziowi zrobić, Bożeż ty mój.
No nie.
Nie!
Dokładnie
Mandzio
On ma to
tak.
porobił.
papiery na ten tryb, stary, od razu.
Porobieni.
A, mogłem to inaczej.
Prawo jazdy na ten tryb ma.
O!
Ekipa sprzątająca, nigdy tego nie robiłem, ale to jest jak graffiti chyba.
To jest dobry tryb.
Coś takiego.
No to nie jest najłatwiejsze, tyle powiem.
Tylko uważajcie!
No super! Wiesz co zrobiłeś, Alien? Że mnie zablokowałeś, że siedziałem na twojej głowie i umarłem przez to.
To. No to fajnie, no, idealnie, nie?
No to szkoda.
Dla mnie oczywiście. Kurde, halo fioletowy.
Uda mi się.
Dlatego cię blokuję teraz.
A to blokuj.
Jest!
No i dobrze.
Ajajaj.
Jest!
Ej, różowy nie fioletowy, różowy tutaj.
Udało się!
Admirosek zrobił. Dobra, wyściżek.
Tak jest.
Dobra.
Co to jest zawrót głowy?
Zawrót głowy. Lecimy do góry, jak w Icy Tower.
Zawrót głowy.
A, to!
To jest bardzo fajne ogólnie.
Dobra.
A! Nie zostawiajcie mnie z tyłu! Halo!
O Jezu, jak się
Otwórzcie mi!
Proszę o pomoc! Uh!
zwarzywiłem.
Nie! O, ja cię kręcę.
A!
No nie!
Nie,
O Boże,
Tak.
nienawidzę tych podskoków.
Admiros jak go...
O!
A, nie, to zawsze, zawsze to drugie.
Jak tu rozsmarowało tam na ścianie.
O, bomb tak.
Powinien być boss fight teraz.
Bombowy berek.
O.
O nie, teraz się nie dam. Nie ma takiej opcji.
<laughs>
Nie ma takiej opcji. Okej, okej.
Poczekajmy chwilę, niech...
Aha, tutaj taktycznie rozegrane,
A nie! Nie! Po co?
Tak ty...
no ładnie.
<laughs> Nie jestem dobrym taktykiem.
Nie! Dobra, masz, dzięki. A nie bym...
A miał być taktycznie.
Nie!
<laughs>
Nie! Jak uciekałem cały czas, to się dałem.
Ale ta gra jest czasami tak głupia, jeśli chodzi o oddawanie tej bomby. Nie! No i
A ja w
Tak!
cześć!
Co
Mnie to
ostatniej chwili się zrobił.
zrobił?
spowolnił! Gałgany jedne, ktoś mnie spowalniał.
O, zawrót głowy.
No stał te duchy na dole. Dobra, mutator.
Pora wybrać mutator!
O nie.
Underwater, go.
O, ja wybiorę jakiś normalny.
Nie, underwater, żadna underwater.
Będzie klasyczny Icy Tower.
Dobra.
Hardcore, nie!
Hardcore.
<laughs>
Nie! W, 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 W!
Hardcore, hardcore,
V, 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 V,
W W jest fajny.
Eee, niech
hardcore.
V, V.
będzie.
Nice, nice.
W W jest fajny, no.
Okej, V, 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 V.
No, jest fajny.
Ojej. A to można...
<laughs> Odwró-
Ej, dlaczego
No, trzeba uważać.
odwrócony Icy Tower!
Ej, to jest za łatwe.
Odwrócony I C Tower.
A! Nie jest wcale tak łatwo.
No, nie takie łatwe, jakbyś się zastanowił nad tym.
Wow, to jest genialne.
No.
<laughs> Nie jest takie łatwe, wbrew pozorom.
<laughs>
A ja nie wystartowałem. O, wroga twarz.
A Mandzio się pododawał wrogiej twarzy.
No nie?
Mam cię.
Eee, I czemu mnie zablokowało w takim miejscu, to mnie ciekawi.
Dziwne.
No Bożeż ty mój, zawsze mam tego pecha, że zawsze jak się akurat źle trafię, to jest zawsze Mandzio obok.
Oj, muszko, muszko, muszko. Muszko, muszko, muszko.
Teraz o!
A nie!
Mam!
Wiedziałem,
Dobrze.
Dobrze.
kurde.
Ło.
Bo czasami te duchy są zbyt kolorowe i to mnie myli.
Tak.
Heavy Bullets na fałkach to będzie zabawne.
No dobra.
Nie, nie, nie.
O Jezu, myślałem, że wpadnę w niego. Nie! A! Mój!
Ale dobry jesteś w tych Heavy Bullets.
O!
Wiem o tym.
Kurde. <laughs> Jakie place'y.
O!
O!
O! O! O! O! O!
Co tam się wyczynia?
Co? Jest!
Jak?
I
Udało mi się!
Ale jazda!
porobił! Nie wierzę w to.
Co za runda!
Coś. Uuu.
Jakie tam uniki szły? To
No.
coś
No, to było...
Epickie, bez kitu.
pięknego.
Ojej, to jest dziwne.
O nie!
Ja pójdę na skróty.
Jezu, za bardzo chciałem tego, za mocno.
No, jak tym duchem mi stąd nie odejdziesz?
Patrzcie na to.
<laughs>
Ops.
O Boże, nie ruszyłem się, bo górą poszedłem. Ale głupio. Dobra, masz Admiros,
Jest.
Ładnie,
brawo.
Easy.
porobił.
No, bo robił dobrze.
A mi się udało.
Dobrze.
Blood grab?
O nie.
Okej.
Lód grabi. Cieszę się, że lód grabi.
Blood grab.
Ja jestem tutaj teraz, okej. O.
Oj.
Oczywi- I oczywiście pod ciebie, jak za...
O.
Chyba sobie...
O, okej.
No nie, kurwa, idealnie.
O.
Serio?
Nie mam nic. O, w końcu, dobra.
Nie mam nic, absolutnie od samego początku.
O!
Dobra, teraz się może coś pojawi.
O. Teraz na środku.
Mój kochany trybik.
No i teraz macie trochę przewagi, widzę. Muszę tutaj podłapać odrobinę. Jezu, ty złodzieju! Ale wiesz, wiesz, że złodzieje zawsze przegrywają, wiesz o tym?
Ale ja i tak przegram to.
To jest świetnie.
Nie ma szans.
Nie!
Idę zbierać.
Za mało wziąłem.
Nie zbierzesz mi, ha, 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 ha.
Alien ma na to patent dobry.
Nie zbierzesz.
Dobra, zawrót głowy, słuchajcie.
Ma farta na to dobrego, a nie patent.
O.
Jakiego farta? No jest patent na swój sposób.
E, patent ma. Patent ma na swój sposób.
To, że trzy razy ci się na mordzie zrespiło, to niedużo twojej zasługi.
No dobrze, no ale to, to że nie biegałem nigdzie, to też jest jakaś taktyka.
Mandziu! Mandziu!
Nie!
To trochę soli na pewno wam nie zaszkodzi.
O Jezu!
Kto mnie
Hmm.
No nie!
blokował? Czy to duchy, czy duchy potrafią tak blokować, że stoi się aż w miejscu?
<laughs>
Nie, jak się obok siebie stoimy,
Prawie.
No prawie, prawie.
wiesz?
Chyba dwa duchy naraz mnie zablokowały.
Możliwe. Bywa różnie.
O, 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 o.
O.
O. Ech, nic mi się nie podoba.
<laughs>
Wiedziałem, wiedziałem, że to będzie.
Bardzo dobrze.
Pięknie.
Albo mi się nic nie podobało z tego.
Wiedziałem. Nie no spoko, no to masz prawo przecież wybrać ten tryb, nikt ci nic nie mówi.
Nie!
Wow, jak ładnie Admiros z tego, wyczaiłeś mnie.
Tak.
Ej, co?
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale się udało.
No właśnie, dobre pytanie.
O, udało mi się.
Co? Jakim?
Nie rozumiem jak. Gratuluję, gratuluję.
Ja, nie, ja nigdy tego trybu nie rozumiałem, na serio. Nie wiem, jak to działa.
To dobrze, że teraz Admiros ma um, spowolnienia.
No, super. Nie.
A wszyscy już się skupili na komentarzu,
No.
A jak?
dobrze.
Pewnie, że tak.
<laughs>
Dobrze, że jesteśmy youtuberami, panowie, prawda?
<laughs>
Nie trzeba komentować czy coś?
O.
Nie wiem jakim cudem.
Kurde blade.
Nie wiem jakim cudem, Ignacy.
Zero, zero.
Kurde bloody, no.
Dobrze, od samego początku wszystko grane było.
Wyścig, okej. O, to będzie świetne.
No ale dobrze.
To będzie świetne dla...
Tu mam szansę.
No ja! Pierdolone duchy!
Ale jestem spowolniony.
Przez tego ducha, kurde!
No nie mogę się ruszyć prawie, Mandzio,
Pieprzony duch. O
Gówniaka.
przestań.
Bożeż ty mój, co ja zrobiłem sobie za głupotę. Zabijcie się. Tak.
Jak ja jestem tak wolny, że ja nawet nie mogę przeskoczyć tego.
No nie, no kurde. Tak mi ciężko skakać po tym. Bon, bo, o, no to
O, bombowy berek, zajebiście.
Ale będzie...
fajnie, że ja mam mutator.
O, spoko.
Ekstra. Nie wiem, czy wiesz, ale z bombą biega się szybciej i mutator tak jakby nie działa.
Spoko, spoko, widzę, że ci pomogło.
O i tak.
Kurde! To pytanie, jak teraz wy biegacie szybciej, kiedy ja...
No, nie!
O, porobieni.
Szanuję Ignacy.
Pierdalajcie, bo... Jak tyś to zrobił w
<laughs>
Jak to zrobił?
ostatniej chwili?
Nie mam pojęcia, ale to było
Ostatniej chwili.
O nie.
genialne.
O nie. Ja nie mam tu.
Alien?
Boss fight!
A nie, dobrze. Ja nie mam najwięcej punktów.
Alien, dobra.
Super, no z tym mutatorem to na pewno.
<laughs>
O nie, ale teleport.
Zobaczcie, nawet nie mogę wskoczyć tutaj. Okej, dobra, udało się.
No. No świetnie. Chodź tu, Alien, na dół, bo nie mogę <laughs> trafić.
Mandzio wygrał.
No.
Mandzio zrobił.
Nice, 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 nice.
Przykleiłem się do Alienka.
No.
Tym mutatorem się nie dało nic zrobić.
No.
O nie, tylko nie loot grab.
No mogłeś mieć faktycznie trudno.
No.
Tu poproszę.
No oczywiście.
Dzięki, dzięki.
O, miło, dziękuję.
Jezu, ledwo biegam.
Bardzo fajna gra.
O, jak dobrze.
Bardzo fajna.
<laughs>
Ale fajnie
O!
O, jak dobrze.
wyrównanie, Admiros, co?
O, jak miło.
Tak, bardzo jest wyrównanie.
O, ale kurwa balans, Admiros, co?
Ja tu nawet nie wskoczę!
No.
O, dobra, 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 nice.
O, jak dobrze.
Ja też tam nie wskoczę.
O, jak fajnie. Dziękuję.
O, super!
O, jak fajnie, Admiros!
O,
Dobra, to ja już sobie tu postoję.
To ile razy my dostaliśmy po naszej stronie?
O!
O, pierwszy!
Raz!
Pierwszy!
jak smacznie to było.
Jest! O!
Ach, te osiem rund.
No dobra, i tyle, tyle radości, Admiros.
No i koniec. No dobra, biorę tego zęba.
Nie, ja go biorę.
<laughs> Ops.
Nie zdążę już.
Może nie będę chociaż ostatni. Nie, będę.
Alien zrobił za szybko.
<laughs>
Dobrze przyszedłeś, w porę przyszedłeś.
Nie.
Przede mną.
Tak jest, zauważyłem, że czas ucieka i
Ah.
Mm.
wskoczyłem dosłownie na sekundkę przed.
Ja zauważyłem, że i tak niczego nie mam, więc chociaż cokolwiek pozbierałem.
A
No nie, jeszcze
Alien, no.
mutator!
wygrywa, jeszcze dostaje mutatory.
O,
Nie, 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 nie.
Decoys, decoys, decoys.
nie! Żadny, nie,
<laughs>
Najlepsze są.
nie, nie, decoysy są najgorsze na świecie.
Na tej mapce wyobraź sobie decoysy tak.
Na wszystkich mapkach.
Nie! Admirosku!
Tak.
Po coś to zrobił? Dlaczego? Myślałem, że byliśmy kolegami.
A! O!
O nie, nie, nie mogłem zebrać tego pocisku.
Dobra, to był błąd, to był błąd.
Ale się skupiłem, Jezuniu.
Widzisz? A gdybyś wziął, gdybyś mi nie zabił, to by było dobrze.
Wroga twarz, o nie,
No ale wtedy ty byś mnie zabił pewnie.
No, nieprawda, wcale by tak nie było.
o nie, o nie. O nie, o nie, o nie, wroga twarz.
No.
No i właśnie, jak to działa, prawda?
No nie wiem, nie wiem.
Ja też nie rozumiem. Jest.
Nie wiem, jak to zdziałało.
Nie!
Jest!
Kurwa mać.
Brawo.
Jest!
Albo i nie, nie brawo. <laughs>
Słuchajcie, trzeba go dowalić teraz.
Tak, to jest ten moment.
No, focus alien, nie?
Fokus. Okej.
<laughs>
Odejdź.
Sorry, Ignacy.
Czemuś to zrobił, kurde pajacu ty?
No bo nie chciałem zginąć.
<laughs> No, fokus alien, ale ja to się jednak nie dam zabić, no.
No czemu mam się dać zabić, skoro fokus alien?
No, wziąć alienowi przekazać zamiast mi.
No nie! Kurde!
Ale nie, alien był za daleko.
Był blisko, nie kłam.
Chciał cię wyeliminować i dobrze o tym wiemy, no po prostu.
Już byłeś blisko, żeby
Co?
Ajajaj,
dać mi bombę.
Ale było blisko.
pouciekał.
Trolluników.
Wyścig, no ciekawe, ciekawe, co tu się zaraz stanie.
O.
Uwaga, bum, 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 in my room.
Jaki jest ten? A, podwójny skok jest, dobra.
Tak.
O wy cwaniaki.
Nie! Cały czas jestem przyzwyczajony do tego głupiego chicken horse'a z tymi skokami.
Nie! O, Mandzio się wysadził.
No i dobrze, Admiros wygrał.
No, przesrany jest ten moment tutaj, nie?
Haha! Haha! Haha, ale cię zrobił.
No nie wiadomo gdzie iść.
Ale cię zrobił.
O. O. Co?
Nice, dobrze, Admiros, ładnie.
Blisko,
Oj, blisko.
Ładnie.
blisko mety.
A to nie było już meta? Nie było?
Nie, no nieważne, jak był pierwszy i tak był pierwszy.
Nie, nie. Tak, tak.
Nie, no to ja wiem, ale...
A tak to już była meta, no.
Zawrót głowy, okej.
O, tutaj się teraz porobiło.
Oj, oj.
Teraz będzie zabawa. Podwójny skok tutaj.
O nie!
Nie!
Wow,
Co nie
Czemu
odbiłem się!
zadziałało?
Jak tyś to wygrał, Alien?
Nie zadziałał!
Wow, od czyjejś głowy się odbiłem.
Czy tylko mi podwójny skok nie zadziałał teraz?
Nie. Mi też nie zadziałał.
Nie, mi zadziałał.
A.
Było dziwne.
Dziękuję wszystkim,
Aż za dobrze mi zadziałał. Brawo, Alien!
<laughs> Brawo!
wygrałem!
Brawo!
Super, e, mega wielkie dzięki chłopaki. E, my, tak, dziękuję, nie było ustawiane wcale. Dziękuję. Um, po prostu no, nie, nie ustawiłem dzisiaj, że, że byłem lepszy, a byłem lepszy. Wow, zobaczcie co odblokowałem, ale mam super! Patrz, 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 zobacz, zobacz.
Musisz wrócić do menu, stary. Żeby pokazać.
Dobra, wró- wróćmy do menu, zobaczcie jaki mam super skin.
No i pokaż, pokaż co masz.
O!
Uuu,
Uuu, tak
Mumia!
Kuba go ma od
groźnie.
mumia.
trzystu lat.
Ale <laughs> chyba jednak kromeczka chleba bardziej do mnie pasuje. Dobra, dzięki e, chłopaki, że zagraliście ze mną, dzięki wam, że oglądaliście.
<laughs>
Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. My się teraz z wami żegnamy. Trzymajcie się i do
Pa, pa!
Na razie.
następnego. Pa, pa!